Pierwszy mecz sezonu za nami, wynik remisowy 2-2. Jak pan ocenia dzisiejsze spotkanie?
No, mecz taki, jak chyba się spodziewaliśmy, zarówno chyba my, jak i drużyna przeciwna, czyli typowy mecz walki, specyficzne warunki w Turzy, wiedzieliśmy to już od zeszłego sezonu, małe boisko, no, bardzo twardo grający zespół, silni, wysocy zawodnicy, no, ich gra się opierała głównie na stałych fragmentach, ale wiedzieliśmy o tym i faktycznie mają to dopracowane. Chcieliśmy być na to przygotowani, nie ustrzegliśmy się błędu i faktycznie fajnie, że była szybka reakcja naszego zespołu i udało się ten mecz zremisować. Oczywiście szanujemy punkt na wyjeździe. Przyjechaliśmy tu na pewno po 3 punkty, aczkolwiek z przebiegu gry myślę, że ten remis jest zasłużony.
A propos tego, że to boisko jest charakterystyczne, było widać, że ćwiczyliście rzuty z autu specjalnie właśnie na tą okazję.
Tak, mamy też takich zawodników, którzy potrafią to robić i staraliśmy się wykorzystać też swoje atuty. Wiemy, że to boisko jest węższe, przygotowaliśmy się już w trakcie tygodnia, też trenowaliśmy w Bytomiu na takim zmniejszonym boisku, odpowiadającym wymiarom tego boiska. Szkoda, że z tego stałego fragmentu nie udało nam się strzelić bramki, aczkolwiek, no mówię, strzelamy dwie bramki na wyjeździe, więc jak najbardziej szanujemy.
Na jesień tutaj padł remis 2-2, no i dzisiaj znowu mamy remis 2-2, czyli potwierdzenie tego, o czym wszyscy wiedzieliśmy.
Dokładnie, dokładnie. Umiemy te remisy z Turzą, dokładnie ten sam wynik przed rokiem. Mam nadzieję, że i podobny wynik będzie w przyszłym roku, jakby w kolejnej rundzie u nas, bo wyjdziemy z tego zwycięsko.
Myślę przede wszystkim, że popełniliśmy kilka błędów. Zawsze jest te 5 minut po strzelonej bramce są takie najważniejsze w meczu. No i właśnie jak strzeliliśmy na 2-1, to minutę później dosłownie straciliśmy bramkę, więc myślę, że to też mocno wpłynęło na naszą grę. Uważam, że nie graliśmy źle na naszym boisku. My wiemy, jak mamy grać, nie każdemu się łatwo gra. I uważam, że naprawdę dobry mecz zagraliśmy. Powinniśmy wynieść 3 punkty, ale jest po jednym punkcie i myślę, że już będziemy myśleć nad kolejnym meczem.
Wasz rywal Karkonosze Jelenia Góra w dzisiejszej kolejce pokonała swojego rywala 5-1. Za tydzień przyjeżdżają do nas. Jak się do tego odniesiesz? Macie tak jakby obawę przed mocniejszym rywalem? Wspinacie się na nich bardziej, czy traktujecie każdych na równi? Czy to jest stosunkowo faworyt, czy słabszy zespół?
Traktujemy wszystkich na równo. Myślę, że przede wszystkim oni tutaj przyjeżdżają, więc myślę, że my się nie powinniśmy bać tego. Wiadomo, będziemy analizować przeciwnika, wiemy, co my gramy, wiemy, co będzie grał przeciwnik i na pewno się przygotujemy tak, żeby po prostu wynieść 3 punkty z tego meczu.
Jak oceniasz wkomponowanie zespół nowych zawodników, którzy przyszli do nas w przerwie?
Uważam, że bardzo dobrze się wszyscy wkomponowali. Naprawdę nie dość, że atmosfera jest, mógłbym powiedzieć, idealna, to piłkarsko, jak dzisiaj można było zobaczyć, naprawdę każdy się spisuje.
Trudny mecz. Inauguracja sezonu zawsze jest trudna, dużo nerwowości w grze było widać po moim zespole, szczególnie w pierwszej połowie, na początku pierwszej połowy. Gdzieś zbyt szybkie decyzje o rozwijaniu akcji, kiedy mogliśmy się przy piłce utrzymać. Potem chyba ta bramka stracona troszeczkę takiego spokoju, można powiedzieć, wprowadziła. Zaczęliśmy grać troszkę spokojniej, pewniej i to, co przygotowywaliśmy na ten mecz. Ale mecz walki na pewno, nie było tu jakoś dużo pięknej piłki nożnej, mecz walki, mecz dużej ilości przepychanek i gry w parterze.
Każdy zespół, który tutaj przyjeżdża, mówi, że to boisko jest charakterystyczne i było też widać, że na pewno ćwiczyliście te wyrzuty z autu specjalnie pod to. No jakby pan rozwinął temat właśnie tego mniejszego boiska, jaka jest różnica pomiędzy tym a waszym i jak to wpływa na drużynę i jej grę.
Nie, no to jest kolosalna różnica między takim małym boiskiem, jakie jest w Turzy, a takim powiedzmy standardowym, na którym my trenujemy. No mieliśmy akurat taką możliwość, żeby przez ostatnie 2 tygodnie wykredować sobie, wymalować sobie boisko w wymiarach tutaj gospodarzy, więc trochę mieliśmy okazję, żeby na takich przestrzeniach poćwiczyć, bo jest to specyfika dość wymagająca, tutaj jest wszędzie blisko tak naprawdę i grając w piłkę na tej przede wszystkim też no jakby płyta jest widać, że przygotowana, ale też nie jest jakoś super, super do gry w piłkę po ziemi. I tutaj nie dziwię się pomysłowi gry Turzy, bo tutaj ewidentnie było widać, że zresztą tak samo jak w meczach na wiosnę jest piłka dość często bezpośrednia na silnego, bardzo dobrego napastnika, który potrafi się utrzymać przy piłce i dzisiaj to się potwierdziło. Tak, no, tak jak mówiłem, na szczęście mieliśmy możliwość przygotowania się pod to boisko, bo ja jestem przekonany, że tutaj na tym boisku wiele zespołów będzie punkty traciło. Padł remis dwubramkowy, taki sam jak w meczu listopadowym tutaj na tym, pamiętam, bagnie troszeczkę ta pogoda tak pokrzyżowała plany, że tutaj naprawdę był bardzo ciężki mecz, dzisiaj ta płyta jest lepiej przygotowana, ale tak jak bym powiedział, no, bardzo, bardzo podobny mecz do tamtego, dużo walki, może nie za dużo gry w piłkę, ale wynikowo to samo i myślę, że my oczywiście szanujemy remis, jesteśmy w sumie chyba mistrzami w remisach, bo w zeszłym sezonie tych remisów zanotowaliśmy 14. Ja remis na inaugurację na pewno szanuję, szczególnie tak jak mówię, tutaj na tym trudnym terenie. My poczyniliśmy pewne kroki w tym czasie przygotowawczym po to, żeby trochę wcześniej zapewnić sobie to utrzymanie, grać na mniejszych stresach. Widać, że zespół Turzy też w tym okienku transferowym trochę popracował nad tym, żeby też osiągnąć ten sam cel, który my sobie gdzieś tam przyjęliśmy.
No życzę tego, chociaż mówię, ta liga jest, pokazał zeszły sezon, że ta liga jest na tyle wyrównana, że tak naprawdę wszystko może się wydarzyć no i trzeba ciężko pracować w każdym meczu, żeby być spokojniejszym.
Dzień dobry przede wszystkim. Witam w nowym sezonie wszystkich miłośników Unii Turza Śląska. Mam nadzieję, że ten falstart, który dzisiaj zaliczyliśmy, jest tylko takim złym prognostykiem <laughs> na początek. Na pewno nastawialiśmy się na to, żeby dobrze zacząć. Na pewno liczyliśmy tutaj na 3 punkty, ale myślę, że z przebiegu meczu trzeba przyznać, że jakby ten remis jest sprawiedliwy. Trzeba to ocenić na chłodno i przeciwnik miał swoje sytuacje, my mieliśmy swoje sytuacje, każdy mógł przechylić tą szalę zwycięstwa na swoją korzyść. Natomiast no, tak jak to wyglądało z tych sytuacji remisowo, tak się to zakończyło. Szkoda najbardziej sytuacji, w której strzelamy na 2-1, mamy swoje zasady i wiemy, co trzeba robić w odpowiednim czasie i szkoda właśnie tej bramki na 2-2, bo bramka na 1-1, no, zawodnik ustawił, trafił idealnie, ciężko się przed taką sytuacją obronić. Przeanalizujemy sobie ten mecz na pewno, natomiast dużo zdrowia drużyna zostawiła, było widać charakter, było widać chęć zwycięstwa, było widać, że ta drużyna chce tutaj wygrać. Zaczęliśmy od remisu, no nic innego, tylko trzeba zakasać rękawy, przeanalizować ten mecz i no, jak najlepiej przygotować się do kolejnego meczu u siebie, bo tutaj na pewno te punkty przeciwnik ma trudno zdobywać, a my chcemy tutaj punktować za 3 za każdym razem. O ile pierwszą bramkę ciężko się przed nią obronić, bo zawodnik trafił idealnie z tego rzutu wolnego, tak przed drugą bramką powinniśmy lepiej zareagować, tak jako cały zespół. Gdzieś przeciwnik kilka razy postraszył nas z autu, później miał rozegranie, pokazywaliśmy sobie to też na analizie, że rzucają kilka razy, a za chwilę ktoś wyjdzie. No tam była też, myślę, taka, nie wiem, nie chcę na gorąco, ale niedomówienie dwóch zawodników, bo uważam, że jakby jeden szedł na tą piłkę agresywniej, to by ją wybił. Dwójka naszych zawodników chciała ją wybić i stąd można powiedzieć jeden drugiemu przeszkodził. No i później ten łańcuszek błędów. Szkoda, bo myślę, że jakbyśmy wymrozili ten mecz przynajmniej na 5-10 minut, jeżeli przy stanie 2-1, to uważam, że mielibyśmy dużo więcej okazji na to, co lubimy stosować, czyli po przejęciu, bo przeciwnik musiałby się odkryć, po przejęciu atak szybki. No i myślę, że bylibyśmy bliżsi do tego, żeby strzelić na 3 niż stracić. Ale tak jak powiedziałem, no, szanujemy ten wynik, bo z meczu uważam, trzeba obiektywnie powiedzieć, że był on remisowy. Przyjechała Odra odmieniona z tamtego sezonu, troszkę nowej krwi i tyle. No, my też mamy tak naprawdę zespół w przebudowie.
Ale myślę, że szybko tutaj, zresztą chłopcy złapali już tutaj naprawdę fajny kontakt. Ci nowi przyzwyczają się do tego naszego boiska i szybko to ruszy. Tak jak powiedziałem wcześniej, chcemy tu punktować za 3, bo na Turzy się ciężko gra i przeciwnikom i z tego sobie zdajemy sprawę. Jesteśmy tutaj mocni, czujemy się mocni. Tylko szkoda, że dzisiaj nie dowieźliśmy tego wyniku. Tak jak powiedziałem, nie zamroziliśmy go na tego meczu na 5-10 minut, bo uważam, że wtedy byśmy wygrali ten mecz.
A propos tych nowych zawodników, to na co zwracał Pan szczególną uwagę w okresie letnim przy transferach, żeby sytuacja sprzed roku się nie powtórzyła, czyli bicie się o utrzymanie do ostatniej kolejki?
Na pewno staraliśmy się pozyskiwać zawodników jakościowych o statusie przynajmniej trzecioligowca, tak? Czyli takich, którzy znają tą ligę, którzy wiedzą, z czym ta liga się je. Nie patrzyliśmy gdzieś tam ligę niżej, tylko najpierw patrzyliśmy ligę wyżej albo właśnie przynajmniej trzecioligowa przeszłość jakiegoś zawodnika. To było dla nas takim, można powiedzieć, priorytetem, bo chcieliśmy właśnie pomimo, uważamy, że pomimo kilku dobrych meczów tutaj u siebie, to przez cały sezon, nie przez całą rundę poprzedniego sezonu zabrakło nam tego doświadczenia, tego boiskowego cwaniactwa. A nie ukrywam też, że ci zawodnicy, którzy przyszli, to nie są starzy zawodnicy w większości. Także to, że są doświadczeni, to nie znaczy, że mają, nie wiem, 35-37 lat, tak? To są młodzi chłopcy ambitni, chcący w tej lidze zabłysnąć i chcący iść wyżej. My im kibicujemy, chcemy im to dać tutaj w Turzy, chcemy stworzyć fajną atmosferę, ale tak jak powiedziałem, patrzyliśmy na to, żeby to byli zawodnicy doświadczeni, ograni w tej lidze, żeby właśnie uniknąć tego, co stało się w ostatnim sezonie, to znaczy takich strat punktów, takich meczów, które były gdzieś w końcówkach przegrywane albo remisowane. Myślę, że w tym roku tak nie będzie. Jestem przekonany, że ci, którzy przyszli, też podnieśli na pewno jakość tej drużyny. Było dużo zmian, ale ja uważam, że dużo zmian na plus, bo tak jak mówię, odeszło dużo zawodników, którzy można powiedzieć albo nie grali u nas, albo gdzieś już mieli swoje inne plany, albo po prostu wiekowo już, można powiedzieć, nie dawali rady i sami otwarcie powiedzieli, że to już jest dla nich za duże wyzwanie. A w ich miejsce, uważam, przyszli zawodnicy, którzy, tak jak powiedziałem, są doświadczeni, ale ten licznik lat nie jest jeszcze taki za wysoki i są na pewno głodni gry i głodni zwycięstw.